Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to padło. Słowo może jest dziwne, ale tak we mnie zagrało. A przy okazji jeszcze odniosę się do wątpliwości, które czasami do nas spływają, a propos, właśnie wyrywania z kontekstu jednego słowa i modlitwy tym słowem w oderwaniu od całości tekstu, ale o tym nieco później. Słowo padło, kochani, bardzo mocno we mnie zapracowało w kontekście tej przypowieści dzisiejszej, bo no właśnie, żeby to ziarno mogło wydać plon, to trzeba coś z nim zrobić. Trzeba posiać i musi paść na żyzną glebę. Jeszcze trzeba, rolnicy najlepiej wiedzą, mnóstwo się napracować, żeby te plony zebrać. I tak samo jest ze słowem bożym, które pada w nasze serce. Trzeba je obrazowo mówiąc, Wziąć, podnieść, obrobić, um, um, uprawiać, troszczyć się, um, chronić, strzec um, i tak dalej, i tak dalej, po to, żeby wydało plon. Nie jest to działanie tylko i wyłącznie Pana Boga, który po prostu sieje um, i, i tyle. Nie. Pan Bóg, Panu Bogu bardzo zależy na mm, naszej pozytywnej odpowiedzi na to, co padnie. Po to, abyśmy mogli wydać właśnie obfite plony. I tutaj chcę się jeszcze odnieść do tych wątpliwości, które macie. Dziękuję w ogóle za wszystkie uwagi, za wszystkie, za wszystkie sugestie. Modlimy się jednym słowem, nie tyle po to, by. Owszem, bierzemy kontekst, on jest dla nas ważny, dalej, ale czasami modlimy się tylko jednym słowem, po to, by. Nie interpretować pisma świętego czy tego fragmentu Ewangelii, tylko by modlić się tym słowem, które w konkretny sposób pracuje w moim sercu, które ma konkretną rzecz zrobić. To jedno słowo. I tu poznajemy uczucia, odczucia. Czasami to słowo nas prowokuje do Jakiś działań, czasami ym, pytamy, dlaczego budzi lęk i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chcielibyście, kochani, więcej na ten temat, to są warsztaty. W ostatni weekend października mamy warsztaty z jednym słowem w stadnikach. Jeszcze są miejsca, zapisujcie się i tam będzie szeroko o metodzie i między innymi o tym, dlaczego właśnie jedno słowo. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch święty. Amen. Zostańcie z Bogiem i pamiętajcie wieczorem o wstępniaku. W tamtym tygodniu nie, nieco było, by wstępniak był spóźniony, był dopiero w niedzielę rano, ale w tym tygodniu będzie już wszystko tak, jak ma być, więc do zobaczenia.